Hej! Dzisiaj postanowiłem pokazać, jak wygląda mój system filtracji wody, który mam na wanie. Jest dzisiaj trochę wietrznie, więc zacznę krótką opowieść tutaj, gdzie jest jeszcze przyjemniej i ciepło, a potem wyjdziemy i będziemy go oglądać. Żeby zrozumieć, co mam na wanie, trzeba zrozumieć trochę moją historię. Podczas życia w Anglii i pandemii COVID dziewiętnaście zdarzyło się kilka razy, że mieszkałem po prostu w miejscach, w których nie miałem dostępu do wody, albo nie miałem ogródka z tyłu, albo po prostu nie miałem możliwości statycznie filtrować wody. Wielu ludzi ma tutaj takie zbiorniki I B C, które mają po tysiąc litrów pojemności, no i sobie cały dzień filtrują wodę do takich zbiorników, jak się wypełni, to system się wyłącza i potem na koniec dnia przyjeżdżają sobie po pracy, zalewają wodę do wana, no i mają temat zamknięty i woda znowu się filtruje. Ja nie mogłem sobie na to pozwolić, bo miałem takie warunki życia. Nie miałem po prostu miejsca, gdzie ta woda mogła być dla mnie filtrowana. Więc musiałem wymyśleć coś, co pozwoliłoby mi jakby dalej używać systemu wody zdemineralizowanej, ale nie być przyczepionym do jakiegoś konkretnego miejsca, gdzie ta woda się filtruje. To była jedna sprawa. Druga, która za tym poszła, to było to, że nie mogę sobie pozwolić na używanie małych ilości wody. Zrobiłem dużo kalkulacji, dużo rzeczy policzyłem i wyliczyłem na podstawie kilku dobrych miesięcy ciągłego liczenia, ile używam wody na poszczególnych domach. Coś takiego, że najlepiej myje mi się mając...
No i tutaj w oryginalnym nagraniu pomyliłem się w cyfrach. Powiedziałem jeden przecinek sześć litra, ale chciałem powiedzieć dwa przecinek sześć litra. Potem powiedziałem, że najlepiej mi się myje z dwoma litrami, ale chodziło mi o trzy. Nie wiem, dlaczego mi się to wzięło, chyba źle podzieliłem to przez galony, ale mówię, chcia-, miałem na myśli, że najlepiej myło mi się mając flow na minutę dwa przecinek sześć litra.
Zaraz to wszystko będzie miało sens, gdy pokażę to z tyłu. No i kolejna sprawa, która była dla mnie również bardzo ważna, to było serwisowanie mojego wana. Miałem wcześniej Citroena Berlingo i problem był taki, że po prostu zaczęło mi pękać zawieszenie. Woziłem sobie po pięćset litrów wody, yy, z tyłu zbiorniku. Yy, no tutaj w Anglii często są te takie hopki na drodze, które powodują, że zawieszenie dostaje niesamowicie nawet przy wolnym jechaniu. No i po prostu pewnego razu mój samochód nie przeszedł przeglądu, nie miałem co zrobić. W tamtym momencie musiałem wykombinować, jak mieć stały dostęp do wody, żeby móc dalej prowadzić swoją firmę, swoją działalność, myć cały czas okna.
I nie być uzależnionym od posiadania dużego samochodu. Kolejna sprawa, zaraz to pokażę, mój system jest zainstalowany na palecie. Na pale- jest to po prostu plastikowa, duża paleta koreańskiej produkcji, do której przyczepione są y, dwa zbiorniki i system y, demineraliz- demineralizacji wody. I jest to tak zrobione dlatego, że gdybym miał na stałe zainstalowane zbiorniki w samochodzie przyczepione do, do, do ziemi, czy tam do podłogi z tyłu, byłaby to część wyposażenia samochodu, która nie jest wyciągalna, to wtedy moje ubezpieczenie biznesowe, które mam, poszłoby do góry o prawie trzydzieści procent. Więc porozmawiałem z agentem ubezpieczeniowym i on mi po prostu powiedział, że jeżeli mój sprzęt będzie wyciągalny, no to wtedy będę mógł sobie na spokojnie y, używać najtańszej wersji ubezpieczenia, która i tak już kosztuje mnie dwieście funtów na miesiąc. Y, Gdzie jak rozmawiam z innymi ludźmi, którzy no, są starsi ode mnie i mają większe zniżki, no to oni potrafią płacić nawet dwadzieścia pięć trzydzieści funtów na miesiąc. No a ja niestety no, mam dwadzieścia pięć lat i mnie takie ubezpieczenie wynosi dwieście sześć funtów na miesiąc. Ale i tak uważam, że jest fajnie, bo słyszałem o ludziach, którzy płacą ponad czterysta na miesiąc funtów. Zatem to jest krótkie wprowadzenie do mojej historii, dlaczego mam tak jak mam. A teraz razem spójrzmy na to, co jest z tyłu. Na początek trzeba spojrzeć pod maskę. Zauważcie, że tutaj są te dwa kable, czerwony i czarny. One sobie tutaj biegną, tutaj cały czas, tu, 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 idą tam. A zaraz pokażę Wam, gdzie znajdu-, gdzie one uchodzą, yy, z tyłu do, yy, tego cargo. Ale tutaj zobaczcie, są one przyczepione wprost do, yy, alternatora. Tutaj znajdują się te kable, one biegną sobie tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj podłączyłem je do trzech trochę cieńszych kabli, bo po prostu nie starczyło mi długości. Te kable w tym miejscu są podłączone do nich, po prostu przedłużenie, idą sobie tutaj dalej. I tutaj złączką X T sześćdziesiąt używaną w dronach F P V, które używają naprawdę dużych ilości prądu, na przykład sześćdziesięciu amperów, yy, przepływu w danym momencie. Tutaj ta złączka jest podłączona do takiej malutkiej rozdzielnicy znajdującej się w tym przełączniku, który miałem zainstalowany jako no, w-, przełącznik do mojego elektrycznego zwijaka, który po prostu przestałem pewnego razu używać. I teraz tak. Tutaj do tego kontrolera kablami dosyć grubymi, tutaj je widać, jest podłączony tamten akumulator.
Czyli te kable dochodzą tutaj i jest tutaj niejako taka rozdzielnica prądu pomiędzy ten kontroler i ten. Ale zadziało się trochę magii i teraz za pomocą tej samej rozdzielnicy te kable przesyłają prąd do tego kontrolera, a ten kontroler prądem z alternatora ładuje mi tamten akumulator, przy okazji w tym samym momencie korzystając z jego prądu. I teraz tutaj są te dwa kontrolery. Górny służy do yy, dolnej pompy w tamtym miejscu. Dolna pompa bierze wodę z tego zbiornika i jest to zbiornik pięćdziesięciolitrowy wypełniony wodą zdemineralizowaną. Z kolei drugi kontroler to jest już bardziej zwyczajny kontroler, który nie ma niektórych funkcji, ale ma ten bardzo ciekawy, to bardzo ciekawe pokrętło, które działa na tej zasadzie, że gdy włączę kontroler, to mogę sobie sterować tym, ile P S I on akurat w danym momencie robi. Zatem jak mamy wytłumaczone kontrolery, to wytłumaczmy pompy. Pompy są dwie. Są to dwie pompy marki E-chen. Pompy pięć litrów na minutę, sto P S I. Używam obydwu od już dobrych ponad dwóch lat. I górna pompa zasila mi system R O odwróconej osmozy, a dolna zasila mi zwijak wodą, która idzie na szczotę. I teraz tak. Górna pompa jest podłączona do dużego zbiornika. Jest to zbiornik sto czterdzieści litrów. Jak już wspominałem wcześniej, zainstalowany na palecie. Jego wypełniam przy w zasadzie każdym domu tym oto zwijakiem. Wąż sobie idzie tutaj, w tym miejscu, dochodzi tu i wypełnia ten zbiornik. Z kolei jakby czasem wypełnił się za mocno, to woda wylatuje tym tutaj oto sobie wężem i jest taka jakby przelewka, w razie czego, żebym nie zalewał sobie wana. Teraz tak, górna pompa bierze wodę z dużego zbiornika, pcha ją tutaj tym czarnym wężem do pierwszego prefiltra na sediment. Tutaj jest drugi na karbon i tym czerwonym wężem idzie tam do końca do mojej membrany, yy, R O w tym miejscu. Z membrany R O wychodzi tutaj ten czarny wąż, którym biegnie czysta woda. Czysta woda płynie sobie przez miernik prąd, przez miernik przepływu i wlatuje tutaj sobie po prostu ciurkiem do tego zbiornika. Z kolei brudna woda wylatuje tutaj tędy, tym wężem do góry, przez środek samochodu tu i tutaj znajduje się wylot. I teraz y, miałem przez dłuższy czas taki duży dylemat, jak to rozwiązać, żeby woda przestawała się produkować i nie zużywała mi mojej dostępnej wody w stuczterdziestolitrowym zbiorniku W momencie, gdy ten pięćdziesięciolitrowy na czystą wodę już się wypełni. I ktoś mi mówi, żeby użyć takiej, takiego pływaka, który znajduje się w toaletach, ale wtedy pomyślałem, że gdybym tak zrobił, to zatrzymałby się flow czystej wody, ale brudna dalej by płynęła, więc marnowałbym dosyć duże ilości wody. I rozwiązałem metodę w taki sposób, że zainstalowałem pływak do pomp wyrzucających zęzę, czyli wodę znajdującą się na pokładach statków. U mnie jest on zainstalowany odwrotnie. Na statku działa on tak, że gdy, na, gdy pod pokładem zacznie zbierać się woda, to, to tutaj jest taki, jakby taka kieszeń z powietrzem. Ona się zaczyna unosić, unosić, unosić i w pewnym momencie tryk i włącza przepływ wody. Żeby to było jasne, tutaj to przez, przez te dwa kable, które biegną przez ten przełącznik, przelatuje dwanaście wolt, które jest podłączone do czerwonego kabla plusowego w tym właśnie kontrolerze. Czyli kontroler będzie dalej działał, ale po prostu nie będzie przepływu, gdyby to się podniosło do góry. Tylko tak jak mówię, na łodziach jest tak, a ja zrobiłem sobie na odwrót. Czyli jak ja zacznę zużywać wodę czystą, to nagle on z tego pełnego zbiornika zacznie opadać i w pewnym momencie robi się taki dźwięk. Ale żeby nie być gołosłownym, odpalę tutaj sprzęt. Proszę bardzo. Troszkę tutaj widzicie, już wzrasta ciśnienie. Żeby pompy nie zajechać, ja to troszkę zmienię. Proszę. Zaczęła mi już tutaj lecieć ciepła woda, cie, yy, czysta woda. No i przełączę to, proszę. Cyk. Pompa się sko- pompa skończyła działać. No i teraz znowu puszczę to, czyli jakby zrówna się to z poziomem wody. Słyszeliście? No i tak to sobie tutaj u mnie działa. Ja to zrobię jeszcze raz, ale spójrzcie sobie na kontroler. Pompa przestała chodzić, a kontroler dalej się świeci. No i gdy woda zacznie wylatywać, znowu zacznie się produkcja. No i tak to się dzieje w moim wypadku. No i teraz ktoś mógłby zapytać, dlaczego nie mam zainstalowanego tego systemu w taki sposób, że ten zwijak z czystą wodą jest podłączony wprost do wylotu czystej wody. Dlatego, że w moim systemie mycia potrzeba dużych ilości wody przesyłanych na dosyć duże odległości. I ja wolę wykorzystywać jedną pompę w pełni do produkcji czystej wody, a drugą pompę w pełni do wysyłania tej wody do mnie na szczotę i to naprawdę działa prima sort. A do tego jeszcze jest taka druga sprawa, że gdybym miał to podłączone w ten sposób, zdecydowanie mniej wody mógłbym używać, bo no po prostu zawsze mam tutaj ten mały zapas pięćdziesięciolitrowy, a jak naprawdę się sprężę, to potrafię nim umyć trzy pełne domy.
Dalej, ostatni element, o którym chciałem powiedzieć, to mój system D I. System D I jest podłączony w taki sposób, że jest pompa, która bierze wodę z tego zbiornika już ze zdemineralizowaną wodą, pcha go przez D I i wprost na zwijak. I nie jest to przypadek, że mam to zrobione tak, ponieważ y, jakby tak wniknę trochę głębiej w, co robi, w to, co robi D I, to D I y, robi dejonizację, czyli niejako rozmagnesowywuje wodę i usuwa z niej silikaty. To, jak silikaty wpływają na mycie okien, to jest temat na, nie wiem, półgodzinny film, ale opowiedzmy, opowiem trochę więcej o tym, jak działa ta dejonizacja. Dejonizacja w bardzo dużym cudzysłowie rozmagnesowywuje wodę. Woda, gdy jest rozmagnesowana, dalej ma swoją wagę, ale jest rozmagnesowana i trafia na okna. Do rozmagnesowanej wody, czyli niejako minusowej, przyczepia się brud, yy, różne zanieczyszczenia, kurz, który jest zawsze namagnesowany plusowo, po prostu ma napięcie statyczne i dzięki temu całemu procesowi ten kurz przyczepia się do wody i razem z jej ciężarem spływa, dzięki czemu okna są czystsze i no, po prostu no, no lepiej się tym myje. Z kolei, gdy wiem, że niektórzy robią tak, że przez ten filtr nalewają wody do dużego zbiornika, ale wtedy ten cały proces, o którym właśnie wspomniałem, dejonizacji, trochę się rozmywa i przestaje no, on być aż tak widoczny na oknach w czasie pracy. A no, ja wolę go mieć tutaj w tym miejscu, gdzie około minuty po przejściu wody przez ten dejonizator woda już trafia na okna i ściąga ze sobą brud. Kolejna rzecz, o której na pewno warto wspomnieć, to zauważyłem, że od kiedy mam go zainstalowany w ten sposób, w taki właśnie, że mniej wody niejako przez niego przelatuje, albo przelatuje pod innym, pod innym ciśnieniem, czy też prędkością, to dużo rzadziej zużywa mi się w nim żywica. Na przykład yy, teraz tuż, yy, ostatnio wymieniłem żywicę, ale wcześniej używałem tej żywicy przez prawie jedenaście miesięcy. jedenaście miesięcy nie miałem żadnego problemu. Problem zaczął się dla mnie wtedy, gdy P P M skoczyło mi do dwóch. Jak na razie jest naprawdę, jest naprawdę fajnie. Yy, no i tyle. Jeszcze nie pokazałem wam, jak wygląda flow tej wody na dole. Więc tutaj załączmy system. Pompa zaczęła elegancko sobie chodzić. Tutaj ja to odkręcę, żeby było widać.
No i tak to u mnie wygląda cały dzień. Tutaj sobie leci waste, drugim sobie do tego zbiorniczka wlatuje czysta woda, no i wszystko się kręci. Także mam nadzieję, że było to dosyć ciekawe wideo. Jeśli się podobało, to zostawcie komentarz, łapkę w górę. No i do następnego. Jestem bardzo chętny odpowiedzieć na jakiekolwiek pytania, które się pojawią. I jeżeli ktoś będzie chętny, to pomóc zbudować taki właśnie system. A tutaj na koniec taki mały gratis. Chciałbym się podzielić takim właśnie sprzętem, który mam. Tutaj jest nazwa firmy. Działa on na takiej zasadzie, że wkłada się go w to miejsce i gdy trzeba ciągnąć węża między samochodami, to on się po prostu tutaj buja na tej rolce i no, jest naprawdę fajnie. Także to jest mój mały numer, który Wam dzisiaj sprzedaję. Życzę wszystkim miłego dzionka i trzymajcie się. Cześć!